Okej, w tym odcinku pokażę wam lokalizację nowych jajek z nowego update'u z, z Scavenger Egg Hunt. Pierwsza lokalizacja to jest Tech World Steampunk Chest. Mamy pierwsze jajo, to zobaczymy, może coś dostanę tutaj ciekawego. No nic, Safari Cata. Lecimy teraz z drugim oczywiście. Następne jajko mamy w Cat World, Cat Kingdom. Zobaczmy, może teraz Huge Pet się uda zdobyć. No niestety. <laughs> Kolejny Huge Half, Cat, kotek, a kolejny w Axolotl Cave bo-, bodajże. Więc zaraz tutaj wypatrzymy to jajko. Prawdopodobnie w, gdzieś tutaj w cave'ie miały być. Okej, czyli zobaczcie, tutaj mamy. Jest to oczywiście A-, Axolotl Ocean i tutaj jest ten Deep, albo ta pierwsza lokacja. Tu jest to jajeczko, ale coś jest, widzę, o nie, nie jest zba-, zbagowane, dobra, czyli się udało tutaj otworzyć. Także to są te wszystkie lokalizacje. Mam nadzieję, że pomogłem. YouTube jakimś cudem polecił ten film tobie, więc kliknij w niego, obejrzyj koniecznie, bo jak poleca, to musisz, nie? To film ode mnie, jak chcesz więcej, to klikaj. No klikaj, klikaj.